Przejdź do wtyczki Forminator, następnie zejdź do modułu Quizy. Kliknij przycisk Stwórz. Poniżej możesz nadać nazwę. Pod spodem możesz wybrać sposób, w jaki ten quiz ma być pokazany. Możesz stworzyć prosty quiz na zasadzie prawidłowych i błędnych odpowiedzi lub przygotować test osobowości, w którym nie znajdują się ani poprawne, ani błędne odpowiedzi. Gdy wybierzesz rodzaj quizu, kliknij Kontynuuj. Następnie pojawią się znowu dwie opcje: brak paginacji i quiz paginowany. Oznacza to, że możesz podzielić pytania quizu na strony i wyświetlić kilka pytań naraz lub wyświetlić je pojedynczo. W przypadku braku paginacji wszystkie pytania będą zamieszczone na jednej stronie. Po wybraniu danej funkcji kliknij Kontynuuj. Zaznaczając zakładkę Zbieraj leady w swoim quizie sprawisz, że każda osoba, która wypełni quiz, znajdzie się w Twojej bazie kontaktów. Jeżeli chcesz taką bazę budować, odhacz tę zakładkę, a następnie kliknij Stwórz quiz. Po lewej stronie mamy kilka przydatnych funkcji. Wstęp, pytania, wygląd, behavior, powiadomienia e-mail, integrację oraz ustawienia. Jesteśmy przy funkcji z wstępem. W tym miejscu możesz nadać tytuł quizu, aby przyciągnąć uwagę odwiedzających. Pod spodem możesz wybrać obrazek wyróżniający do quizu, jeżeli taki posiadasz. A także dodać opis, dzięki czemu zachęcisz swoich odbiorców do wypełnienia tego quizu. Jeżeli te opcje masz już uzupełnione, możesz kliknąć na dole przycisk pytania lub wybrać funkcję z lewej strony. W tym miejscu ustawiasz pytania do swojego quizu. Kliknij Dodaj pytanie. A następnie w pustym polu pod nazwą Pytanie wprowadź swoje pierwsze pytanie do quizu. Poniżej możesz dodać obrazek związany z pytaniem, a także opis. Jest to opcjonalne, także nie musisz tego dodawać. Poniżej klikając przycisk Dodaj odpowiedź podajesz prawidłową odpowiedź. Musisz tylko zaznaczyć checkbox. Jeżeli Twój quiz składa się z dwóch, trzech lub więcej pytań, możesz je dodać kolejno, klikając przycisk Dodaj odpowiedź.
Jeżeli odpowiedzi masz już przygotowane, to na dole kliknij Dodaj pytanie, aby dodać kolejne pytanie do swojego quizu. Możesz w każdej chwili je edytować, klikając w koło zębate. Poniżej mamy przycisk Wyślij. Klikając w koło zębate możesz je edytować. W miejscu tekst przycisku możesz podać nazwę, jaka pojawi się na przycisku. Natomiast w polu przycisk przetwarzania tekstu możesz ustawić tekst, który pojawi się podczas przesyłania quizu. Jeżeli posiadasz własne klasy CSS, możesz dodać je w polu poniżej. Następnie kliknij Zastosuj. W miejscu Wygląd możesz zmienić obramowanie pól w swoim quizie, dodać kolory swojego brandu, czcionki. Możesz zmienić również układ odpowiedzi. Dopasować quiz, wyrównując go do lewej strony, wyśrodkować lub ustawić po prawej. Możesz zmienić kolejność pytań i ułożenie całego quizu. Poniżej znajdziesz ustawienia kontenera quizu. Masz możliwość również dodania własnego kodu CSS. Behavior to informacja o metodzie wyświetlania. Na przykład, czy chcesz wyświetlać poprawną odpowiedź, gdy użytkownik odpowie na każde pytanie, czy po przesłaniu quizu. Poniżej możesz zmienić kolor modułu ładującego w zakładce Wygląd. Schodząc w dół znajdziesz wiadomości, czyli komunikaty dotyczące prawidłowej i nieprawidłowej odpowiedzi. Wiadomości możesz użyć znacznika, w którym podasz wynik z quizu. Kolejna funkcja, jakie możesz użyć, to ustawienia udostępniania w mediach społecznościowych, dzięki której osoby, które wypełniły quiz, będą mogły udostępnić go na Facebooku, Twitterze lub LinkedIn. Jeżeli wszystko masz już ustawione, kliknij Powiadomienia. W tym miejscu dodajesz adres e-mail, na który zostaną przesłane odpowiedzi z tego quizu, klikając przycisk Dodaj powiadomienia e-mail. Masz też możliwość dodania nazwy etykiety, tematu maila oraz treści. Odbiorcę, w przypadku gdy działasz z innymi wspólnikami. Pamiętaj tylko, aby adresy oddzielać przecinkiem. Kolejna zakładka to są integracje. W momencie, gdy będziesz miał w ustawieniach podpięte integracje z innymi aplikacjami, będą widoczne w tym miejscu. W ustawieniach znajdują się ustawienia podstawowe quizu. Jeżeli masz już wszystko przygotowane, to możesz sprawdzić na podglądzie, jak będzie wyglądał gotowy quiz. Możesz również zapisać go jako szkic lub od razu opublikować.
Po zapisaniu go jako szkic lub opublikowaniu, quiz znajdzie się w module Quizy.